Siema. Jestem pierwszy raz na krosie od praktycznie miesiąca. I co się stało? Tam w lesie spotkałem straż leśną, ale na szczęście mili panowie. Kiwnąłem im tylko na to, że przepraszam ich, on machnął ręką i mnie puścił, nawet nie zatrzymywali. Bo przyjechałem po nich w ten sposób, myślałem, że mnie będą zatrzymywać. Jedziemy powoli na kierowcę. Krótko wam opowiem, bo już rok go mam, co, gdzie i jak. Co się z nim wydarzyło, czy polecam, czy nie. Musimy powoli jechać, bo no nie będę go wyprzedzał, nawet nie ma jak w tej drodze. No taki pech, że dopiero teraz zacząłem nagrywać. Jesteśmy już na chwilce. Powoli dojedziemy sobie. Jak zwykle nikogo nie ma. No. To co? Krótka recenzja jego. Nie wiem, czy to jest po prostu ogólnie w tych Chińczykach, czy tylko w mojej się trafiło zawory. To jest porażka, muszę je wymienić. Bo średnio co dwie jazdy muszę je ustawiać, bo jak jadę z kimś, nie tak jak teraz jechałem, tylko z kimś, co ma markowego, to puchną. Stają jak wryte, tak jak było na jednym filmiku. I albo czekać z godziny, aż ostygnie i można jechać dalej, albo go ściągać na chatę.
Napęd to już jak każdy wie w Chińczyku. Choć teraz założyłem niby ten sam, inną zębatkę i dopiero się coś rozciąga po trzeciej jeździe chyba. Więc ten jako tako jest. No i co tu jeszcze? To trzyetapowe ssanie to jest porażka. Od razu mówię. Tak, to felgi. Lekkie uderzenia się krzywią. No i tak, to nie mam do niego zastrzeżeń. No, 250-20 koni, to wiadomo, że nie będziesz szału robić, tak? Dobra, to ja sobie robię krótką przerwę, przestaję nagrywać, zaraz podjazdy jakieś nagram. Dobra. Zrobimy jakieś podjazdy. Na razie ten, na spokojnie. Uuu. Muszę zjeżdżać tam najmniej stromym, bo tylny hamulec mi się zepsuł. Bo jak wymieniłem klocki, to już przestał działać, muszę go rozebrać, zobaczyć. Miałem vloga z wymiany klocków, jak one nie pasują, ale jak jest ciemno na obrazie, to go nie wrzucam. Bo nie mam światła w garażu, żeby nagrywać vlogi. Lecimy z tym. Nawet te stromy, co mówiłem, co jest, to już jedzie. O, trochę mną rzuciło. Teraz który? Tu by przeatakował.
Jeszcze raz tego. Ła. Nie lubię po piasku jeździć, nie mam opony na piasek.
Widzicie, na tej żwirowni nie ma tyle podjazdów, to co on by tak wlatywał? O. Jest luz. No to tyle. Póki co, jak coś jeszcze zobaczę, to nagram. Jak nie, to taki krótki urywek. Coś tam się dzieje. Dobra, trzymajcie się na razie póki co. O. Widać, że byli tu przeprawówką, jeepem i chyba w lesie mijałem. Lecieli tam, gdzie ja byłem pewnie teraz. Więc się minęliśmy. O, i musiał. Luzu nie znajdzie. No, że... No jest. Więc tu są świeże ślady. Tu wcześniej było, ale to nie było tak ta górka poryta na pewno. Ech, no i co? Jestem już praktycznie u siebie. Są takie malutkie góreczki tu. Na ruinach. Tak bym kończył tego vloga, czy jak to nazwać. Samemu. Bo jest piątek, już każdy w pracy, a dzisiaj akurat wolny mam, bo przez cały weekend pracowałem. I nie wiem, jak polatać. A ziomek latał. Na tego KTM-a. Więc co? Nie wiem, kiedy to dostaniecie. Ale postaram się jak najszybciej to wrzucić. No i mam zawiechy, dawno nic nie nagrywałem. Dobra, kończę to. Na razie, trzymajcie się, cześć.